Cześć! W tym filmie opowiem Tobie, w jaki sposób zawierać pozycje handlowe na platformie WEEX. Gdy już mamy prawidłowo wykonany transfer środków, możemy przejść do handlu. Oczywiście na platformie WEEX mamy możliwość otwierania zleceń oczekujących typu Buy Limit lub Sell Limit oraz zleceń zawieranych po aktualnej cenie rynkowej. Na początku skupimy się na zleceniach typu Buy lub Sell Limit. Na początku w prawej górnej części ekranu, gdzie mamy terminal transakcyjny, musimy wybrać opcję dźwignia. Po wybraniu interesującej nas dźwigni poniżej wybieramy opcję Limit. Na przykład chcemy ustawić zlecenie Buy Limit na Bitcoinie, to w terminalu transakcyjnym w polu cena wpisujemy cenę, po jakiej otworzyć transakcję kupna. Niżej w polu kwota wpisujemy wielkość wolumenu, w polu Take Profit wpisujemy cenę, po jakiej chcemy zamykać transakcję z zyskiem, w polu Stop Loss wpisujemy cenę, po jakiej chcemy zamknąć transakcję ze stratą. Następnie klikamy przycisk Otwórz długą. Nasze zlecenie jest już na liście otwartych zleceń, gdzie w dolnej części ekranu możemy je w pełni modyfikować lub usunąć. W identyczny sposób możemy ustawiać pozycję typu Sell Limit. Teraz pokażę Tobie, jak ustawiać pozycję do zawierania transakcji po cenie rynkowej. W tym celu musimy kliknąć opcję Rynek w terminalu transakcyjnym. Proces przebiega identycznie jak w poprzednim przypadku, z tą różnicą, że tutaj nie wpisujemy zakupu, ponieważ zawieramy transakcję po obecnej cenie rynkowej. Natomiast ustawienie poziomu Take Profit oraz Stop Loss jest identyczne. Oczywiście po otwarciu transakcji możesz nią zarządzać w zakładce Otwarte zlecenia na dole ekranu. Jeżeli masz problem z wyznaczeniem odpowiedniej wielkości pozycji, to w terminalu transakcyjnym znajdziesz kalkulator, gdzie obliczysz wszystkie potrzebne informacje. Ten materiał był dla Ciebie bardzo pomocny, a ja bardzo dziękuję Tobie za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów.